Jeżeli nie zrobimy nic, w dwa tysiące trzydziestym roku ponad pięć milionów osób będzie w Polsce chorych na cukrzycę. Właściwie choroba na świecie numer jeden będzie depresja i generalnie będziemy wszyscy chorzy metabolicznie, więc mamy już problem i my chcemy ten problem rozwiązać. Nie da się go rozwiązać w skali makro, nie zmieniając aktualnie złych zaleceń, które dostają pacjenci.
Otworzyłem nasz raport, który aktualizujemy. To jest aktualne dane naukowe, które pozwolą, powinny pozwolić wprowadzić nowe zalecenia żywieniowe. Dane są takie. W Polsce dziewięć milionów dorosłych zmaga się z otyłością, a wydatki bezpośrednio z nią, z nią związane to jest dziewięć miliardów złotych już w samym dwa tysiące dwudziestym roku. Naszych, twoich podatków Polaków. No, system jest tak skonstruowany, że dziewięćdziesiąt procent wydatków jest przeznaczanych na choroby przewlekłe, które da się z, wycofać, da się nie doprowadzić do nich prostymi zaleceniami żywieniowymi.